Siemaneczko, moi kochani widzowie, tutaj przed wami stoi Izunka. Witam was bardzo serdecznie na najnowszym odcinku Dni Izunki i JM-a. Moi drodzy, dzisiaj będą szybkie szoty jak Mbappé z Izuną, więc moi drodzy, Izunka, jesteś gotowa?
Dajesz.
Are you ready to rumble?
Let's go!
Więc, moi drodzy, szybkie pytanie do Izuny. Niebieski czy fioletowy?
Niebieski.
Zielony czy czerwony?
Zielony.
PlayStation czy Xbox?
PlayStation.
Komputer czy PlayStation?
A, komputer.
CSGO czy Payday 3?
CSGO.
Far Cry 5 czy Wiedźmin?
Wiedźmin.
Yennefer czy Triss?
Yennefer.
Shani czy Triss?
Shani.
O, Shani, interesujące. Streamowanie czy nagrywanie?
Streamowanie.
Co najbardziej lubisz w streamowaniu?
Relacje z widzami.
Okej, czego najbardziej nie lubisz w streamowaniu?
Hejterów. <laughs>
Hejter! Twoja ulubiona pogoda?
Słońce, ale nie za mocne.
Okej. Ulubiona kawa?
O, kafe latte karmel.
Jaka jest twoja ulubiona egzotyczna kawa, którą ci kupiłem?
Egzotyczna kawa?
No.
Chyba ta, która pochodziła z Brazylii, była bardzo dobra.
Brazila.
Brazilian.
O, romantycznie. Według ciebie, jaka jest najgorsza gra, którą przechodziliśmy na kanale?
Ups.
Uuu, nie za szybki.
<laughs> Pomidor. <laughs>
Pomidor? Uuu, a najlepsza?
Wiedźmin.
To jeszcze jesteś w trakcie, nie jest skończona seria.
Tak, ale wiem, co będzie się działo dalej, więc...
Uuu.
Nie, no było dużo fajnych gier, ale jak już mam wybrać, no to muszę wybrać tą, którą ja gram, wiadomo.
A którą najmniej lubiłaś? Tak szczerze, no pomyśl.
Którą najmniej lubiłam? To chyba ta, przy której się już tak trochę nudziło mnie.
House of Ashes? Ostatnio co graliśmy?
Tak, już ostatnio się za bardzo przejadło.
No dobra. Szybkie jeszcze inne pytanie. Kurde, chyba mam dziurę w mózgu. Powiedz mi, Izunka, jaka jest twoja ulubiona forma sportu?
Moja forma sportu? Moją ulubioną formą sportu jest bieganie.
Lubisz bieganie? A co lubisz najbardziej w bieganiu?
Wiem, że nie widać, <laughs> ale... To, że łatwo jest odciąć mózg od problemów, bo się skupiasz na rytmie i dopasowujesz się do muzyki. Ja przynajmniej tak biegam i to mi pomaga się zrelaksować.
Okej, więc Izunka, jaka jest, i teraz słuchaj, twoja aktualnie ulubiona piosenka i masz ją zaśpiewać kawałek.
Endorfinki. Moja ulubiona piosenka?
No.
Ojejciu. You and me belong together. To jest ta, a jeszcze inna polska to jest Sanah.
Okej. No. No śpiewaj.
Ale tutaj nie pamiętam tekstu. A, dobra, to pamiętam. Kochanie mnie to jak pory roku, po miesiącach mroku, słońce świeci za chmur.
Okej, no dobra, dobra. Jaki jest twój ulubiony serial?
Mój ulubiony serial obecnie?
No.
Obecnie mój ulubiony serial, który oglądamy, to są Suitsy i to jest Boysy.
Okej. Więc Izunka, powiedz mi, jaki jest twój ulubiony kolor?
Mój ulubiony kolor? Lubię wszystkie kolory generalnie, ale preferuję czarny, niebieski i fioletowy.
Wódka czy piwo?
Oj, wódka.
Wódka czy whisky?
Chyba wódka.
Okej. Jaka jest twoja ulubiona wódka?
Moja ulubiona wódka? No, Ogiński. <laughs>
No dobra, więc powiedz mi jeszcze taki ostatni szybki shot. Co lubisz najbardziej w jeździe samochodem?
W jeździe samochodem?
Samochodem, no.
Samochodem? W jeździe samochodem lubię najbardziej moje szybkie okularki i zmiany na lewy pas.
Okej. Jaka była według ciebie, z czym miałaś największą trudność, jak się uczyłaś jeździć?
<laughs> Z rondem na autostradę.
No dobra. No dobra, moi drodzy, Izunka to były jakieś takie chaotyczne szoty z Izunką, wymyślone by JM. No i moi drodzy, no kończ Izunka ładnie.
Pamiętajcie, moi drodzy, o zostawieniu komentarzu, chociaż nie wiem, co możecie skomentować. No rzeczywiście to były szybkie szoty, zaskoczyło mnie. Pamiętajcie o odwiedzeniu nas na Instagramie, Team numer 1, wpadajcie, zostawcie followka, serduszko pod zdjęciem i pamiętajcie o myjemy rączkach, trzymajcie się, cześć!